Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Taki krótki update yy, pogodowy, bo u mnie yy, pokazują w prognozie minus osiem stopni za kilka dni, na niektórych minus dziesięć, więc no ja rośliny największe mam zakryte, yy, tak jak wiecie. <clears throat> Dzisiaj dokryłem z powrotem Trachycarpus princeps w Waszyngtonie i, i karłatkę zakryłem. No ciągle odkryte zostaje Wagnerianus, oliwka. No i tutaj na, na Vulcano mam, mam budkę, tak? Także no tylko tyle. Mogę tu oczywiście wstawić znicz, mogę wstawić coś do grzania. No a tutaj czekam, już nauczony, nauczony doświadczeniem wszelkiej maści. Lepiej to robić, jak <laughs> człowiek ma siłę, bo może człowieka dopaść grypa, cokolwiek innego i mówi, a tam za cztery dni sobie zrobię, tak? Ale jeżeli to nie jest jakoś mega dużo roboty, to warto zrobić może czasem od razu, tak? Żeby no nie mieć później pełnych gaci, jakby coś się nie daj Boże stało, jakaś choroba, gorączka czy coś, tak? I może się okazać, że no niestety, ale nie ma kto za mnie tego zrobić, tak? I wtedy jest, i wtedy jest problem, a mogłem to zrobić trzy cztery dni temu, tak? Mm, dlatego ja to zrobiłem. Tak jak mówię, została oliwka, jakby co, Wagnerianus, no i tamten w budce Vulcano. Także o, czapusia mi się przekrzywiła. To, co robiłem, to zajęło mi, wiecie, piętnaście minut, więc nie jest to dużo roboty, a człowiek ma wtedy spokojniejszy sen. A spokojny sen jest ważny w dalszej pracy, w zapalmianiu, w odpoczynku, bo jak nie ma spokojnego snu, to później generalnie jest słabo w ciągu dnia. Także u mnie tak to jest pozakrywane, tak jak widać, te już dawno, czy dawno, od miesiąca, bo na początku stycznia to robiliśmy. Póki co żadnych mrozów nie było. Minus sześć, najniższa temperatura, oby tak było dalej. Może te prognozy, co teraz są, znowu się zmienią. Może zamiast osiem będzie minus trzy, ale może zamiast osiem będzie minus czternaście. I tego niestety nie wiemy, bo to są prognozy, jak sama nazwa wskazuje. Szczególnie, że to jest za trzy cztery dni, więc no zobaczymy, oglądamy, czuwamy, no i patrzymy, tak? Już niedługo wiosna i to jest najważniejsze i będziemy działać. Pamiętaj, że zapalmiamy Polskę z Bestpalm kropka p l. Cześć!